Cześć, witajcie! Zapraszam Was na szybką i tanią metamorfozę kominka. Czas operacyjny dwa dni. Na wstępie dodam, że wszystkie prezentowane u mnie na moim kanale materiały są również w mojej ofercie sprzedażowej. Jeżeli interesuje Was jakiś efekt, napiszcie do mnie, mogę Wam zrobić świetną ofertę i oczywiście dla Was, dla moich widzów mam bardzo dobre rabaty. Nie zapominajcie również o subskrybowaniu kanału, o wrzucaniu łapek w górę, bo kanał Adam Malarz Bizantyjski to nie tylko dekoracje, ale również i szkolenia, jak również ciekawe konkursy. Także zapraszam Was serdecznie do skorzystania z oferty. Skontaktowali się ze mną klienci w celu zakupu farb, żeby odświeżyć po prostu swój dom, po prostu go odmalować. Tak, moi drodzy, farby też sprzedaję, poza dekoracjami. <laughs> No ale tak, będąc u klientów, e, zrobiłem pomiar, wyliczyliśmy ilości farb, no i cóż, no i do słowa do słowa doszliśmy do wniosku, że fajnym rozwiązaniem by było e, gdzieś stworzyć jakąś dekorację, żeby troszeczkę te wnętrze ożywić, ponieważ tam były ściany i sufit, w zasadzie wszystko było w jednym kolorze. I teraz tak, e, gdzie na szybko zrobić coś ciekawego, żeby rzeczywiście ta dekoracja była widoczna i żeby zmieniła wygląd w jakimś stopniu wnętrza. Otóż, moi drodzy, najlepszym rozwiązaniem jest dekorowanie kominków. Jeżeli oczywiście nie jest jakoś udekorowany, jeżeli na nim nie ma jakichś tam cudownych, niesamowitych kamieni i tak dalej. Tutaj w tym przypadku po prostu kominek był pomalowany w kolorze ścian. W zasadzie zlewał się z całością. To też postanowili klienci, żeby troszeczkę go właśnie wyodrębnić i udekorować. Doszliśmy do wniosku, że fajnym rozwiązaniem było położenie masy Cadoro Ardesia w takim fajnym odcieniu butelkowej zieleni, czy też butelkowego morskiego błękitu. No zależy, jak też spojrzycie i zobaczycie ten kolor. A kolor jest Wam bardzo dobrze znany, ponieważ jest to kolor, który mam tutaj na mandali jako tło. Także właśnie ten sam kolor będzie na tym kominku. No i tak, fajna sprawa, ponieważ Cadoro Ardesia jest mocno dekoracyjnym, dekoracyjną masą, a przy okazji bardzo szybko się ten produkt kładzie. W zasadzie, jeżeli mamy gładkie ściany, to wystarczy tylko zagruntować, położyć dwie warstwy, no i cała robota. Tyle, w zasadzie tyle. Jeżeli oczywiście mamy tam jakieś ubytki i tak dalej, jakieś uszkodzenia, to musimy to podszpachlować, bo najistotniejszym elementem tutaj przy nakładaniu mas Cadoro jest po prostu to, że ściana musi być gładka, wyszpachlowana. Tutaj taka była, była pomalowana farbą, no trochę gdzieś tam jakieś ubytki były, ale to troszeczkę podszpachlowałem, no i wziąłem się do roboty. Zaraz pokażę Wam katalog, jak wyglądają katalogi masy Cadoro, a za chwilę przejdziemy sobie do właśnie naszego kominka i krok po kroku opiszę Wam, jak właśnie kładłem tą masę Cadoro Ardesia.
na kominku. Tak oto prezentuje się katalog mas Cadoro. Widzimy tutaj bardzo dużo kolorów oraz trzy bazy do wyboru. Srebrna, złota oraz moja ulubiona właśnie ardezja. Jeżeli ściany mamy dobrze przygotowane, rozpoczynamy pracę od gruntowania gruntem głęboko penetrującym. Ja tutaj tylko w paru miejscach zrobiłem drobne poprawki, no i wziąłem się po prostu za gruntowanie. Grunt nakładam wałeczkiem, ale równie dobrze możemy nałożyć też go pędzlem czy tam natryskiem, jak wolicie. I teraz uwaga, bardzo ważna, myślę, informacja. Za sekundkę pokażę Wam dwa zdjęcia. Dwa zdjęcia identycznie tej samej ściany, na której jest położona taka jasna, szara, srebrzysta masa Cadoro. Co różni te dwa zdjęcia? Otóż zobaczmy, w zdjęciu numer jeden masa Cadoro jest bardzo subtelna, w zasadzie niewiele na niej widać. Na zdjęciu numer dwa widzimy, że dość mocno refleksuje. Coś tam się dzieje, no masa dość mocno żyje. Co różni te dwa zdjęcia? Otóż w zasadzie nic poza kliknięciem na e, światło. Włączenie po prostu światła. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że wszystkie masy metaliczne mają to do siebie, że dość mocno się różnią pod kątem odświetlenia. Czyli jeżeli mamy gdzieś tam ścianę niedoświetloną, delikatną, gdzieś tam trochę zacienioną, takie typu masy będą wyglądały bardzo subtelnie. Jeżeli mamy gdzieś ściany mocno oświetlone, gdzie światło pada z góry, z boku, z dołu i tak dalej, i tak dalej, te masy mogą żyć, być bardzo metaliczne, bardzo refleksować. Jest to dość istotny argument, jeżeli się decydujemy na tego typu produkty, ponieważ musimy brać pod uwagę to, że na ścianie, która będzie delikatna, schowana w cieniu, ta masa może być praktycznie niewidoczna, a ściana, która będzie mocno podświetlona, będzie rzeczywiście na niej się coś działo i będzie to wszystko żyło. Tak to po prostu jest z tego typu masami. I tak samo jest też w przypadku właśnie masy Cadoro. Także taka drobna uwaga, ale bardzo istotna. Ok, przechodzimy już do montażu masy. Po wyschnięciu gruntu, w zasadzie gdzieś tak po około dwóch godzinach, wziąłem się za nakładanie pierwszej warstwy. I tutaj należy nałożyć pierwszą warstwę troszeczkę grubiej na całości powierzchni. Powierzchnia może gdzieniegdzie delikatnie przebijać, ponieważ wiadomą sprawą nałożymy jeszcze drugą warstwę i wszystko się wyrówna, a w zasadzie troszeczkę się bardziej urozmaici.
Po wyschnięciu pierwszej warstwy, czyli po prostu na drugi dzień, nakładamy warstwę numer dwa. I tutaj przy drugiej warstwie zmieniamy troszeczkę technikę położenia, ponieważ masę nakładamy na pacę punktowo. I teraz pacą nakładamy to w takiej formie, że po prostu jakby troszeczkę kręcimy takie ósemki na płaszczyźnie, tworząc taką dość nieregularną strukturę. Masa po wyschnięciu praktycznie struktury mieć nie będzie, będzie praktycznie całkowicie gładka, ale zostaje taki fajny właśnie efekt, który spowoduje, że przy, pod różnym kątem padania światła masa będzie nam się e, mienić i trochę tak refleksować. Po położeniu drugiej warstwy efekt w zasadzie jest skończony. Można powiedzieć, że w dwa popołudnia dokonaliśmy szybkiej, stosunkowo taniej i naprawdę efektownej metamorfozy kominka. Za chwilę zobaczycie sobie jeszcze ten kominek dokładnie jeszcze raz. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek dzisiejszy się Wam podobał. No i że spotkamy się i zobaczymy w następnych odcinkach. Na dziś to tyle. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.